Halo, halo, cześć, siemanko, witam wszystkich gorąco, bo pogoda gorąca. Oczywiście Bitcoin i Etherek przed nami, ale słowem wstępu, ponieważ dostaję czasem komentarze, na przykład gdzie widzę spadki, jak tu się nic nie dzieje, konsolidacja cały miesiąc, jakby nic ciekawego. To posłuchajcie mnie, proszę. Ta analiza, którą ja Wam prezentuję tutaj, wrzucam film każdego dnia, to nie jest analiza na to, żebyś Ty, nie wiem, long termowo się pakował w to. Ja gram daily, czyli podczas dnia postaram się odpalić trade'a, który trwa 2-3 godziny, może nawet 4, a czasem umiem podtrzymać trade'a z jednego dnia na drugi dzień. Jest to trading daily, intraday i takie same są tutaj te analizy. Ja nie analizuję tutaj wykresu, wiecie, żeby to było long termowo, nie? Tak jak większość tak naprawdę polskiej sceny analizuje to i mówi wam, tak naprawdę wy nie wiecie, w jakim time frame oni wam to mówią. Szczerze, naprawdę, wy nie wiecie, na jaki okres czasu oni wam to mówią. Nic wam, jakby mówią wam, o, ja widzę to, ja widzę tamto i że tu to mówi za tym, to mówi za tym. Okej, dostałem też jeden komentarz, w którym zostałem lekko pociśnięty, że nie zwracam uwagi na dane on-chain i sytuację gospodarczą. Jasne, sytuacja gospodarcza całego świata i to ma znaczenie. Jakby okej, zgadzam się, ale moim zdaniem dane on-chain mają wpływ na dane i na wykres long termowo lub nawet middle termowo, tak? Czyli nie na granie daily, bo tą analizę, którą wy tutaj widzicie, to jest granie daily podczas dnia, trzymanie trade'a 3-4 godziny. To nie chodzi o to, że ja odpalam trade'a i se idę się położyć się i leżę, oglądam, bo to nie jest moje granie. Ja stosuję grę skalpową, intraday, prosta sprawa. Jakby rozumiem, dane on-chain. Dla mnie nie mają one większego znaczenia, bo dane on-chain zazwyczaj pokazują Ci coś z większego time frame'u, 24-godzinnego, 48-godzinnego. A żeby takie dane działały gdzieś tam, wiecie, to trzeba patrzeć na większy time frame typu tygodniówka, monthly. Zobaczcie, że ja tak naprawdę operuję tylko praktycznie na godzinówce 4H, 15M, 5M. To są timeframe'y, które ja rozgrywam, bo te timeframe'y się gra, jeżeli chce się rozgrywać chart daily, tak? Czyli trzymać trade'a chwilowo. Prosta sprawa. Dobra. To takie szybkie słowo wstępu, 3-minutowe.
Sytuacja z wczoraj, tak naprawdę, o której wspominałem, na 15M pokazywałem, że mamy equal high w tym miejscu i albo my je zesweepujemy i zrobimy swing failure pattern i będziemy kontynuować w dół. Nie stało się to. Zrealizował się drugi scenariusz, który pokazywałem, czyli wybicie, złamanie mocniejsze, z mocnymi ekspansyjnymi świecami do góry, retest idealnie w punkt, punkt, chłopaki, naprawdę. I nikt mi nie powie, że analiza zwykłych świec to jest bujda na resorach, bo to nie jest bujda na resorach. Kiedyś, człowieku, nawet świeczek nie mieli, oni sami je rysowali, rozumiesz? Nie mieli danych on-chain. Jakby jasne, przesył danych w postaci, co się dzieje na świecie, był telegrafem, ale z jakim opóźnieniem on szedł? Naprawdę, to obecnie, co teraz mamy, dane on-chain i tak dalej, to wszystko to jest niepotrzebny szum, aby zakłócić wasz trading i waszą naukę, wasze podejście do rynku. Takie jest moje zdanie, ale oczywiście możecie mieć inne, rozumiem, szanuję. Dobra, przejdźmy do dzisiejszego dnia. Co widzę dzisiejszego dnia? Dzisiejszego dnia widzę na 1H bardzo fajne hipo, dużego fair value gapa, a co najważniejsze, obecnie na ten moment utrzymujemy się powyżej 0,20, 0,25 całej świecy wczorajszej daily. Patrzcie. Biorę świecę wczorajszą, tak, wtorkową, mierzę ją całą. Po prostu 0,25, 0,5, 0,75. Jeżeli widziałem bullishowy dzień, który zostawił mi tak naprawdę dużo rzeczy, które może wypompować cenę do góry i widzę, że cena obecnie utrzymuje się 0,2, powyżej 0,25 i powyżej equilibrium, gdzie jest też tak naprawdę mój entry box, to tutaj nic innego nie może być jak kontynuacja do góry, albo jest czwartek, będą chcieli porobić ludzi w konia i troszeczkę tutaj pochodzą w tym boksie. Następnie pod koniec dnia, bo zazwyczaj jeżeli nie ma ruchu przez cały dzień na sesji londyńskiej, nowojorskiej, a ma być ten dzień bullish, to ten ruch dzieje się po ruchu Nowego Jorku, czyli po 15:30, po zamknięciu sesji. Zauważcie, sprawdźcie na swoich wykresach, a nie, wiecie, nie? Obecnie nawet możemy wyznaczyć sobie opening range breakout.
Dzisiejszego dnia i z opening range breakoutu na obecną chwilę wyszliśmy powyżej, o, zeszliśmy poniżej tak naprawdę tutaj dodam jeszcze nawet wczorajszy i przedwczorajszy, żeby Wam zaraz pokazać i udowodnić. Zobaczcie, wyszliśmy na chwilę poniżej opening range breakoutu, czyli pierwszej świecy godzinowej, 15-minutowej nawet, najlepiej. Ale obecnie wybijamy się do góry, co oznacza i mówi mi, że możemy być bullish, ponieważ jesteśmy powyżej opening range breakoutu. Wczorajszy dzień, co się stało? Zobaczcie. Opening range breakout. Cyk, złamanie struktury, wyszliśmy powyżej do końca dnia bullish. Dzień poprzedni. Spadamy poniżej opening range breakoutu, czyli lowa świecy 15-minutowej. Co się dzieje przez cały dzień? Jesteśmy bearish. Nie wyszliśmy nawet, ok, wyszliśmy na momencik. Tutaj. Na momencik wyszliśmy, ale od razu wróciliśmy do range'u i złamaliśmy go jeszcze w dół, czyli było bearish. Jeszcze kolejny dzień. Żeby Wam pokazać nawet z killzonem. Zobaczcie. Jasne, byliśmy chwilę do góry, zrobiliśmy high'a. Jasne? Ale potem na Londynie, gdzie zajmowałem pozycję, złamanie struktury w dół, jestem bearish. Prosta sprawa. Tu nie trzeba, kurwa, być omnibusem i nie trzeba czytać wykresów danych on-chain, zwłaszcza że to są, wiecie, grając daily, to są tylko i kolejne jakby szum, który przychodzi ci do głowy i żebyś ty się zastanawiał, czy ty tak naprawdę, lol, a może to się stanie, a może to, zwłaszcza jeżeli ty nie znasz się zupełnie na świeczkach. Rozumiesz? Jeżeli ty analizujesz wykres jakąś trendlinią, a ty nie wiesz, która świeca jaką ma funkcję, bo każda świeca na tym wykresie, która tutaj jest, ona ma swoją funkcję, facet, czy pani, kobietko, ona ma swoją funkcję, ona coś mówi, ona po to coś tutaj jest, nie? Ona nie drukuje się tak o, albo się wydrukowała. Nie, każda świeca odpowiada za coś, po prostu. Musicie to zrozumieć. Więc obecnie, <laughs> moim zdaniem, Jesteśmy na spokojnie bullish, ale też jesteśmy bardzo, bardzo wysoko, ponieważ jesteśmy przy starym od ATH, które było tak naprawdę po pierwszym rajdzie od wyboru Trumpika, tak? Tutaj to ATH i obecne ATH. Dlatego mam tutaj fajną strefkę podażową. W tej strefie podażowej mamy equal high, które też mogą być zesweepowane na spokojnie. Więc jeżeli ta strefa nie będzie reagowała, nie będzie chciała nam zrzucać ceny i odbijać ją w dół, to ok, możemy iść po nowe ATH. Jasne. Ale jeżeli ta strefa zacznie nam reagować, odbijać cenę, to będziemy wracać znowu na dół. Znowu na dół będziemy wracać. A jeżeli nastąpi sytuacja, w której tu po prostu sobie zaczniemy chodzić boczkiem, to to też nie będzie dobry sygnał dla wzrostów, ponieważ może tu się stworzyć akumulacja, następnie manipulacja i dystrybucja w dół. Oczywiście też może być akumulacja, poakumuluje, pójdzie na chwilę do góry, zrobi większą manipulację w dół i dopiero po ATH. Kumacie? To jest naprawdę proste, tylko nie wiem, widzicie takiego szczura jak ja? Sorry, no, mam 24 lata, jestem pewnie młodszy od większości z was, którzy mnie tutaj oglądacie. Ja naprawdę wiem, co ja czytam. To nie jest tak, że mówię wam kurwa ściemę, bo to nie jest ściema. Bez kitu przyjdź na Discorda, to ci pokażę. Rozumiesz? Na Etherze będzie podobna sytuacja dzisiejszego dnia. Zwłaszcza, że no tak samo opening range breakout, który był tutaj, wczorajszy, buch, bullish. Co się dzieje obecnie? Idzie mocna świeca. Za 24 minuty, jak ona się tak fajnie zamknie, może być tu fajny, seksowny reteścik. Dalej kontynuacja do góry, tak? Tak i tak. Jasne, może tak być. Oczywiście. Jeżeli dodatkowo dołożymy tutaj zinwersowanie tego gapa, to już w ogóle będzie przecudownie. Jedyna rzecz, która będzie nas wtedy trzymała, to połówka tego knota, który jest tutaj. I na niego też warto zwrócić uwagę, ponieważ może podziałać jak rejection block i może zrzucić nam cenę w dół. Tak? Musicie uważać, cena jest spompowana, cena jest wysoko. Zobaczcie, gdzie dojechał tak naprawdę Ether. Ether dojechał do starego CISDA, tutaj.
Z paru, tak? Z 2 tygodni przed tak naprawdę. Także warto pamiętać o tym, że to był spadek, złamanie struktury. Nie? Pamiętajcie o tym. Oglądajcie, bądźcie czujni na chwilę obecną. Tak jak mówię, zobaczcie, mogę zmierzyć również wczorajszą świeczkę całą 0,25, 0,5 i 0,75. I gdzie obecnie, od czego reagujemy? 0,25, czyli to daje mi sygnał, że możemy być bullish. Jeżeli naprawdę nie będą chcieli i nie będą mieli tutaj mocy, może się skończyć tak jak mówiłem. Zagłębieniem się w tego boksa, porobieniem tutaj, pozbieraniem tego hipo, stestowaniem equilibrium i pod koniec dnia dopiero luta. Jeżeli to się nie stanie, a dostaniemy mocne displacementy w dół, to chyba wiadomo, co się dzieje, prawda? Dzięki za uwagę i naprawdę nie robię Was w bambuko. To, co ja tu analizuję, to jest analiza intraday, granie daily, nie long term, nie nawet middle term, po prostu daily, granie w sesjach od tej godziny do tej godziny. Rozumiecie? No jak nie rozumiecie, jak nie rozumiecie i nie chcecie zrozumieć, to okej, rozumiem, spoko, nic wam nie powiem, ale jeżeli nie rozumiesz, a chcesz zrozumieć, to wiesz, co robić. Dzięki i siema.